Puchar Zoo. Serdecznie witamy kibiców Pucharu Zoo. W dzisiejszym meczu spotykają się drużyny kangurów i szympansów. Bart Pac Pałaca. Szympansy małpują każdy ruch kangurów. Kangury zaczynają tracić cierpliwość. Skoczek protestuje, ale sędzia jest bezradny. Skoczek nie wytrzymuje i dusi pajaca. Otrzymuje czerwoną kartkę. Skoczek schodzi z boiska. Pajac opuszcza boisko razem z nim. Rufus i jego cień zgrywa. Skoczek posyła piłkę na aut. Klakson. Do zgrywy. Ten wzorem skoczka wybija piłkę na aut. Szympansy robią dokładnie to, co kangury. Ponownie skoczek. Co on wyprawia? Samobójcza bramka. Musiał zrobić to celowo. To niezwykle inteligentny zawodnik. jeden do zera. Skoczek wznawia grę i podaje do zgrywy. Ma nadzieję, że zgrywa zrobi to, co on i strzeli samobójczego gola. Przeliczył się, zgrywa biegnie w kierunku bramki kangurów i strzela gola. Skoczek dał się wystrychnąć na Dudka. Skoczek dał się wystrychnąć na Dudka. Opracowanie na zlecenie Kanału Plus, Studio Start w Łodzi.